Dzień dobry, witam Was serdecznie. Kolejny odcinek, tym razem będę w lesie. Będzie Adiwejherowo, cała ta ekipa pakistańska. A ten dziad mi znowu zrobił problemy. Chciałem odpalić, stał kilka dni nieruszany i błe, błe, błe. Dopiero przyszedł z pomocą mój Passat wdzięczny. No i pożyczył mu trochę prądu. Dobra, idę do lasu. Co ma tam siedzi ta debatuje ta?
Cichy mówi.
Jest Adrian.
Siemandero!
O.
<laughs> Jest petarda.
<laughs> Większa ekipa dzisiaj.
Co tam, co tam?
Już fajne strzały, jak to mówi Adi, petardy były. To u niego na kanale, a ja tutaj szukam swoich teraz.
Petardy to.
Może się uda. Bardzo ciekawy przedmiot. Nie wiem, co to jest, ale widać to jakby... Tak, to jest chyba stara ostrzynka do kredek ołówków. No ale naprawdę stara. Tak mi się wydaje. Widać tutaj to wyszczerbienie. Przecięte drewno z ołówka by wypadało. I ma takie wzorki tutaj, jakby taka rybia łuska. Coś w tym stylu. Fajna rzecz. Teraz kawałek klamry chyba. Albo jakieś oprzęże, albo od jakiegoś łańcucha. Coś w tym stylu. Prawdziwy, jedyny w swoim rodzaju, niepodrabialny on. Król Polmos. Butapren, las. No, to ma sens przecież. Resztę możecie sobie dopowiedzieć. <laughs> A ja mam AstraZeneca. No, udało się pierwszą monetę tu trafić. 10 fenoli! Jest! 10 fenoli!
Można do domu wracać.
<laughs> Dzień zrobiony! <laughs> Opłacało się iść, podążać za drugim sygnałem. Blisko tego, gdzie był fenol. Ja już wiem, co to jest. <laughs> Znaczy, wydaje mi się. Idę do strumyka przeczyścić. Zaraz zobaczymy. <laughs> Nie, no za chwilę będzie wybuch radości. Oh. Teraz patrzcie to. Zdejmę sobie rękawice. A żeby nie zamoczyć. I teraz tak, cyk.
<laughs> Zobaczcie, jaki strzał. No Minelab daje radę w terenie. No jestem dzisiaj naprawdę zaskoczony tym, co tutaj znalazłem. No w sumie co? Fenol, ale taki strzał. Wiadomo, to jest bardzo mocny, wysoki sygnał, bo to no duże, nie wiem, aluminiowe chyba nie. Jakieś tam. Kurde, rewelacja. Idę teraz do auta i jadę na inną miejscówkę. Adi już tam pojechał. Zatrąbił z ulicy i zobaczymy, czy... Muszę przejść kawałek, żeby odnaleźć Witkacego. Kurde, przez takie chaszcze się przedzieram. Jak tu iść? O, teraz skoczę i noga mi się zapadnie na bank. 3, 4. Ach, nie było tak źle. Jest kaczuszka, czyli sreberko.
No.
Gratuluję.
No. Kurde, jakie piękne.
Pokaż pan.
Cieniuś.
Pokaż pan, długo nie widziałem takich rzeczy.
<laughs> Deus to jest Deus.
No mówię, ja już
Deus, kosiarka, program, głęboki śmietnik.
rok czasu i...
Czy duży śmietnik. O, oni się śmieją.
Deus Cosmoteus.
Kto?
No ludzie.
Fajna, fajna, fajna.
Fajna, nie?
Jo.
No.
A ja muszę poszukać sobie, bo ja mam na razie 10 fenoli.
<laughs> Masz?
Mam.
No to super. No i tak petarda, no kurde.
Też coś, nie? Trzymaj.
Dziękuję.
Dobra robota. Mam tu teraz ciężką ołowianą plombę. Nie widzę dokładnie napisów, później się sprawdzi. Ale fajny sygnał dawała. Osiemnastka stabilna, wysoka. Coś tu widać? Coś tam widać. Okej. Kutka okej. <laughs>
W tym okrągłym.
No dobra, niech ci będzie. Kopiejki to są.
O, teraz jest petarda, 5 kopiejek.
Kopiejki!
No kurde, i Seba jaki fant trafia.
Wyciągnij napój. Ciśnijmy troszkę zresztą. Kopiejeczki, nie?
A Michał mi tu pomaga określić.
3 kopiejki.
No, mówiłem, 3 kopiejki.
3 kopiejki.
Już tak na do widzenia właściwie fancik wpadł. Ale bardzo cieszy, nie? Bo to już jest, kurde, coś fajnego.
5.
3.
3.
3.
3 kopiejeczki.
Który rok?
Już ci powiem.
Oj, tego nie wiem. Michał, weź sprawdź.
Pokażij mnie.
1800 pewnie tam 66.
Mhm, tak. Ja ci powiem zaraz miesiąc.
<laughs> O, widać tam coś?
No fajnie, że 1898.
O, no to fajnie.
No.
Czyli można tu łazić w tym zagajniku.
No, u nas kopieczki bardzo rzadkie, czyli fajna monetka na naszym terenie. Gratulation.
Bardzo dobra robota. Kolejne maleństwo. Plomba. Ta by się do zęba normalnie zmieściła.
<laughs> Rosja carska.
Misz masz.
Misz masz.
Sałatka monetkowa.
Super. Żuwol.
Następny dzień. Dzisiaj znowu on, Adiwejherowo, ale jest też Waldi. Tak zwany dzik. Słynna niebieska bluza.
Cyjanowa.
Dobra, zobaczymy, może mi przyniosą farta i też znajdę coś ciekawego dzisiaj. No to Vito trochę wymięka przy nim, nie? Ale też daje radę. Zabudowa robi robotę, co?
No, lodóweczka.
A zasilanie masz solar? Bo nie wiem nawet.
Mam dwa akumulatory.
Dwa akumulatory.
No to jest na dwa paluszki baterie, wiesz.
Ale jak się naładuje, to tam odpalam, cyk i lodóweczka działa.
Jedna wypadła, już teraz nie pojedzie, wiesz.
Aha, no w ten sposób. No nieźle, nieźle, kurde, się ludzie tutaj wożą. Ale ja z Vito i tak jestem zadowolony. Muszę. Co za pogoda. Teraz wali gradem. Masakra. Czapki nie zabrałem, bo było fajnie, a teraz wali gradem. Trzeba chronić <laughs> łeb przed tym gradem. No teraz porządny fant. Kawał żelastwa. Ale tego nie zabiorę do torby, bo za ciężkie. Pa. Taki zamek błyskawiczny. PRL-owskie 5 złociszy. Pierwsza monetka dzisiaj. Już dzisiaj w nogach parę kilometrów mamy. Fantów za wiele nie ma. Kolejna miejscowa. Do dzieła.
Dzisiaj grzmociło deszczem, padał grad, ale teraz w końcu mamy prawdziwą wiosnę. Więc mimo tego, że nie ma fantów, no to jest dobrze. Bo można w końcu na bluzie czuć się komfortowo, jest ciepło. Zmierzam już do auta. Fantów no niestety za bardzo nie ma, <laughs> ale jest jeszcze tutaj do sprawdzenia to pole, po którym idę. Także zanim dojdę do auta, to może jeszcze coś tak na do widzenia uda się znaleźć. Ciekawe jak tam Adi i reszta. Może już też czekają przy aucie. Za chwilę się dowiemy. Który ładniejszy? Radzę się wam dobrze zastanowić. <laughs> Nie, no nie ma lepszego od Witka. Witek the best. Nie, Wituś? Rządzisz. Tutaj chłopaki mają coś od czegoś.
Z czymś?
Ale ciężkie, nie? Ciekawe, kurde, co to było. Od jakiegoś garnka? Albo uchwyt od mebla?
Nietypowe, bo...
Coś od kołatki może? Ale i tak <laughs> najlepsza jest laska Gandalfa. O, potrzymaj.
O, nie na tą rękę cię.
<laughs> Gandalf szary.